Polej.
Pijemy.
Tak.
Ej, ale nie obrażaj się.
Źle poszło.
No, to się nie spodziewam.
Dobra, dawaj.
Cicho, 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 cicho.
Ale co cicho, no.
Co cicho, co cicho?
Ale zabronione miały być telefony przecież.
Przestań, jak dzwoni i chce odebrać, to niech odbierze.
No wiem, że Jessica tęskni, no ale <laughs> co ja mogę zrobić przecież? Dobra, no to... O, to zadzwonię później, bo teraz nie mogę, okej? No, to pa, pa, pa. O Jezus, ale męczy.
Ty w ogóle za nią nie tęsknisz?
No nie no, tyle o ile, ale co ja mogę, to przecież...
Ja na przykład do Zuzy dzwonię codziennie, żeby mi pokazała chociaż na chwilę Frania.
No dobra, no ale przecież oni nic i tak nie będą pamiętać, więc... To co, pijemy czy jak?
Tak.
Lecimy. Pierwsze pytanie do Marcela.
Oho.
Jaki rozmiar stanika ma Iwona?
No.
Czekaj, czekaj, Wstawaj.
A może jakieś łatwiejsze pytanie, zanim odpadniemy, chociaż i tak się nie da?
75E.
A przestań, a co ty? Mam ci biust pokazać, a ty mi nie zaglądaj w moją bieliznę.
Co zaglądaj? Przecież to jest miarka wokół, no lata praktyki.
Aha, i pewnie stanik też otwierasz jedną ręką,
Tak, tak.
Do stanika nie potrzebuje rąk.
Dobra, okej. Kolejne pytanie do Iwony.
No.
Ile centymetrów ma...
A skąd ja mam to wiedzieć? No co wy?
Stopa Marcela, ale podoba mi się tok myślenia.
Masz, zobacz.
No co jest? Dzień dobry.
Dobra, kolejne pytanie do Kondzia.
Słucham.
Kiedy miałam swój pierwszy raz? Możesz się pomylić o 2 lata, ale tylko w górę.
Strasznie trudne pytanie.
Łatwe.
No.
Ja myślę, że jesteś jeszcze dziewicą.
Dziewica Stary.
No na pewno.
A co?
Cicho.
A nie?
Cicho.
Słyszysz się?
Cicho być.
Ale co? Słyszysz, co ona gada? Jakieś przygody swoje.
Cicho bądź już! No ale nie słyszysz tego?
No co słyszę? Ja tylko słyszę Domi, która się chwali swoimi przygodami.
Wyłącz muzykę, cicho.
Ale co?
Dobra, ścisz mu.
Ej, ściszcie tą muzykę!
Ale to znowu policja?
Lucy? A co ty tu robisz?
Chciałam się z tobą zobaczyć. Pytanie, co ty robisz?
Nic takiego.
Pomysł, jest pomysł! O, żona przyszła.
Jaki pomysł?
Chcemy zrobić imprezę w pianie, tak żeby się wylewała.
No jak tam dzieciaczki męczą bułę, co nie? Jak dobrze mieć od nich wolne.
W takim razie miłej zabawy.
Cześć.
Lucy, ej, Lucy, zaczekaj. Lucy.